Tutaj robimy babeczki z truskawkami i z malinkami.
Zrobiłam uśmieszek. I z malinkami.
Zobaczcie, jakie wyszły puszyste i jakie grubasy. I mi w końcu ciasto nie wykipiało.
Mama, dla ciebie nie są gorące? No nie, nie wykipię.
Są cieplutkie. Z grubsza prezentuje się tak. Zobaczcie, jak fajnie. Dodałam sobie po prostu body yy, białe, takie basicowe. Te spodnie w ogóle mają ekstra krój. Ekstra, fajnie, super. Dziękuję.